Witaj, nazywam się Joanna Mróz, jestem fizjoterapeutką uroginekologiczną oraz wykładowcą szkoły rodzenia. Prywatnie jestem mamą trójki dzieci. Dzisiaj opowiem Ci, na co powinnaś zwracać uwagę podczas zakupów dla niemowlaka. Zapraszam. Kupowanie ubranek niemowlęcych dla kobiety w ciąży jest chyba, chyba najprzyjemniejszym sposobem spędzania wolnego czasu. Ja to przynajmniej uwielbiałam. Nawet samo chodzenie po sklepach, oglądanie, dotykanie, yy, wyobrażanie sobie tego, jak to będzie wyglądać, kiedy będziesz mieć swojego dzidziusia. Natomiast yy, bądź ostrożna, nie daj się zwieść. Jest kilka rzeczy, o których, po, o których powinnaś pamiętać, na jakie powinnaś zwrócić uwagę podczas zakupów ubranek dla swojego niemowlaka. Pierwsza rzecz, o jakiej powinnaś pamiętać, na jaką powinnaś zwrócić uwagę, to z czego w ogóle jest zrobione to ubranko, czyli z jakiego materiału. Ja osobiście zalecam, żeby ubranka dla noworodków, słodziutkie, nie, to może rozmiar pięćdziesiąt sześć, przesłodkie, że powinny być zrobione najlepiej z, z stuprocentowej bawełny lub bawełny organicznej. Oczywiście organiczna bawełna nie jest obowiązkiem. Ym, możesz taką wybrać, jeżeli chcesz. Materiał powinien być elastyczny, powinien być przewiewny. Zwróć uwagę na szwy. Czy szwy nie są zbyt ostre? Jeżeli masz możliwość, fajnie, żebyś wybrała ubranka w ogóle bezszwowe. Kolejną rzeczą, na którą powinnaś zwrócić uwagę, to jest rozmiar. Na większości ubranek z tyłu na metce albo na przykład na opakowaniu są napisane rozmiary. I dla takich małych dzidziusiów mamy właśnie rozmiar pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć lub sześćdziesiąt dwa. Jeżeli jesteś mamą, która jest w jakiś sposób ma, jest w, w ciąży zagrożonej i spodziewa się wcześniaka, to dla wcześniaczków wybieramy rozmiar pięćdziesiąt. Natomiast jeżeli Twoja ciąża przebiega prawidłowo i prawdopodobnie urodzisz o terminie, dla noworodka wybieramy rozmiar mniej więcej pięćdziesiąt sześć do sześćdziesięciu dwóch. I to wystarczy Ci tak mniej więcej na trzy miesiące. Kiedy dziecko już rośnie i jest starsze, czyli musisz się też zaopatrzyć w ubranka powyżej trzech miesięcy, możesz swoje dziecko po prostu zmierzyć. Czyli mierzymy obwód klatki piersiowej i mierzymy dziecko na długość i wtedy porównujesz rozmiary do rozmiarów, które proponuje Ci producent, lub po prostu wybrać standardowo ubranka w rozmiarze, no tutaj już na większego bobasa, mniej więcej sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt osiem, a później idąc w górę siedemdziesiąt dwa i osiemdziesiąt sześć. Trzymasz się tych samych zasad. Tych samych, czyli staramy się, żeby dziecko miało cały czas nieuciśnięty brzuszek, żeby Tobie było łatwo zakładać. To jest też bardzo ważne w wyborze ubranek, żeby Tobie było łatwo zakładać, czyli żeby te ubranka były przede wszystkim funkcjonalne, praktyczne i żeby łatwo było ubrać i łatwo rozebrać Twojego noworodzia. Kolejną rzeczą, na jaką powinnaś zwrócić uwagę, jest to, czy ubranka nie mają zbyt wiele zdobień, czyli na przykład sztucznych falbanek, klamerek, ozdobnych guzików albo na przykład suwaków. To są rzeczy, które pięknie <laughs> wyglądają i rozczulają serce każdej matki. Natomiast uwierz mi, że to nie są praktyczne rzeczy. Takie ozdoby, one mogą podrażniać łagodną skórę noworodka, niezbyt dobrze się je pierze, one bardzo często się rozpadają, są zrobione ze sztucznych, nieprzewiewnych materiałów, które czasami mogą być farbowane toksycznymi substancjami. Naprawdę to tylko tak pięknie wygląda. Kolejną rzeczą, na jaką powinnaś zwrócić uwagę w czasie kupowania ubranek, to z czego zrobione są napy. Czy to są napy bezniklowe, czy jednak takie napy, które będą później pozostawiały po sobie taki brudny, pomarańczowy osad. Ja gorąco zachęcam i polecam napy całkowicie bezniklowe. Kolejna sprawa to jest taka, żebyś zobaczyła, czy jest w ogóle otwór tutaj do przewijania dziecka. Dobrze wykonane śpioszki powinny mieć możliwość rozpięcia na dole w okolicach pieluszki, żeby po prostu łatwo było przewinąć dziecka bez rozbierania no całkowicie, tak? Następna sprawa, zwróć uwagę, czy zapięcie jest z przodu, czy zapięcie jest z tyłu. Zapięcia z tyłu są bardzo, bardzo niepraktyczne i to potwierdzam Ci ja i potwierdza Ci również mój mąż. Naprawdę dzieci bardzo nie lubią zapinania na plecach, nie lubią podwijania do góry pupy, także to jest bardzo, bardzo niepraktyczne. Zwróć też uwagę, czy ubranka dla Twojego dzidziusia nie są na przykład zbyt marszczone na brzuszku. Brzuszek w żaden sposób nie powinien być uciskany. Ubranko dla takiego noworodka, ubranko dla niemowlaka powinno być elastyczne, powinno być przewiewne, powinno w żaden sposób nie krępować ruchów. Jeżeli podobają Ci się takie półśpiochy, które są znowu mega słodkie, to zwróć uwagę, z czego jest zrobiona ta gumeczka. Czy ta gumeczka jest elastyczna? Ta na przykład jest przecudownie mięciutka, cudowna w dotyku i jestem przekonana, że w żaden sposób tutaj nie będzie uciskać brzuszka małego dzidziusia. Natomiast jeżeli chodzi o inne ubranka, oczywiście przecudowne są wzory, przecudowne kolory, natomiast też zwróć uwagę, czym zostały farbowane. Czy to są farby ekologiczne, bezpieczne dla Twojego dziecka, czy ubranka, które chcesz kupić, mają certyfikat pozytywny, matki, Centrum Matki i Dziecka, czy mają certyfikat Oeko-Tex, czy z jakiej bawełny są zrobione. Oczywiście też zwróć uwagę na cenę i pamiętaj, nie szalej, twój noworodzio naprawdę bardzo szybko rośnie i zbyt duża ilość ubrań może ci się po prostu nie przydać. Skompletuj tyle, ile rzeczywiście będziesz potrzebowała. Bardzo Ci dziękuję. Mam nadzieję, że pomogłam Ci e, dowiedzieć się, na co powinnaś zwracać uwagę podczas pierwszych zakupów dla swojego noworodka.